Od przeprosin do napiętej konfrontacji. Dlaczego Owsiak wycofał przeprosiny w trakcie rozprawy? W Polsce sprawa między Jerzym Owsiakiem a Izabelą M., 66-letnią emerytką z Torunia, przyciąga szczególną uwagę opinii publicznej. Według aktu oskarżenia, pani Izabela M. została oskarżona o groźby karalne i publiczne nawoływanie do przestępstwa po opublikowaniu w mediach społecznościowych agresywnych słów skierowanych pod adresem Jerzego Owsiaka, założyciela i lidera WOŚP, organizacji charytatywnej, która działa od ponad 30 lat i zebrała miliardy złotych na zakup sprzętu medycznego dla szpitali w całym kraju. W swoim wpisie kobieta napisała: „Zdechnij śmieciu, zdechnij jak najszybciej. Dość już, dość tego, że wykorzystujesz naiwność Polaków. Te agresywne słowa szybko się rozeszły, wywołując oburzenie opinii publicznej. Obserwatorzy zauważają, że w społeczeństwie głęboko spolaryzowanym politycznie i ideologicznie, takie wypowiedzi łatwo stają się zapalnikiem emocjonalnych sporów, zwłaszcza gdy są skierowane do osoby o wpływach, takiej jak Owsiak. Podczas rozprawy, która odbyła się online, Jerzy Owsiak wykazał się spokojem i wyrozumiałością. Nie dążył do ataku ani nie żądał odszkodowania, lecz wyraził chęć zakończenia sprawy ugodą. W swojej wypowiedzi łagodnie powiedział: „Proszę po prostu powiedzieć, przepraszam pana Jurka Owsiaka za to, co napisałam. Nie miałam tego na myśli. Uznam to za przeprosiny i nie będziemy się więcej spierać, bo nie chcę tego robić. W odpowiedzi pani Izabela M. wydawała się wzruszona, jednocześnie przyznając, że jej działanie było błędem. Przepraszam pana Owsiaka, przepraszam jego rodzinę, ale ja mu nie groziłam. Pisałam to w nerwach. W tym momencie wydawało się, że pokojowe rozwiązanie jest bardzo blisko. Obie strony wyraziły swoje stanowiska w łagodny sposób, a wielu wierzyło, że rozprawa może zakończyć się bez konieczności wydawania surowego wyroku.
Jednak zaledwie kilka minut później, ta spokojna atmosfera nagle się zmieniła. Wybuch sporu i cofnięcie przeprosin. Pani Izabela M. niespodziewanie zażądała, aby to Jerzy Owsiak przeprosił ją, co wywołało w sali sądowej napiętą i niezręczną atmosferę. Powód, który podała, dotyczył kontrowersyjnej kampanii promocyjnej WOŚP przed wyborami parlamentarnymi w 2023 roku. Według niej, plakaty z hasłem Polacy, pokonajmy to zło, zwyciężymy z sepsą mogły mieć podtekst polityczny, ponieważ słowo z sepsą było wydrukowane znacznie mniejszą czcionką niż inne słowa, co sugerowało, że głównym przesłaniem kampanii nie było tylko wezwanie do pomocy medycznej, ale także ukryte znaczenie polityczne w kontekście wyborów. Wśród obserwatorów wielu oskarżało, że to hasło mogło zostać źle zrozumiane, a nawet wykorzystane, ponieważ niektórzy politycy sugerowali, że WOŚP, mimo że jest organizacją non-profit, nieświadomie lub celowo pozwoliła, aby jej kampania została powiązana z przesłaniem opozycji. Sprawa ta wywołała wówczas podziały w opinii publicznej, stawiając reputację WOŚP, budowaną przez ponad 3 dekady na wizerunku humanitarnym i transparentnym, w defensywie. Dlatego, gdy oskarżona poruszyła ten temat w sądzie, atmosfera natychmiast stała się drażliwa. Jerzy Owsiak ostro zareagował na to oskarżenie. Proszę nie mieszać do tego sepsji. Proszę przeprosić za kłamstwa. W jego głosie słychać było rozczarowanie i oburzenie. Podkreślił, że WOŚP nie jest zaangażowana w żadną działalność polityczną, a jedynie koncentruje się na wsparciu medycznym i zakupie sprzętu dla szpitali w całym kraju. Do tej pory organizacja wyposażyła dziesiątki tysięcy urządzeń medycznych, ratując życie milionom pacjentów, w tym noworodkom, osobom starszym i pacjentom onkologicznym. Owsiak powiedział wprost do oskarżonej: jeśli pewnego dnia trafi pani do szpitala, bardzo możliwe, że to właśnie sprzęt z symbolem serca WOŚP pomoże uratować pani życie. Ale pani Izabela M. zaprotestowała, twierdząc, że podczas leczenia onkologicznego nigdy nie widziała sprzętu z serduszkiem w szpitalu, sugerując wątpliwości co do transparentności WOŚP.
Ta odpowiedź dolała oliwy do ognia. Nie ukrywając rozczarowania, Jerzy Owsiak zakończył dialog stanowczym stwierdzeniem: bardzo pani dziękuję. Nie przyjmuję pani przeprosin. Wycofuję swoje przeprosiny. Ta chwila sprawiła, że cała sala sądowa ucichła. Rozmowa, która rozpoczęła się od chęci ugody i współczucia, zakończyła się załamaniem i konfrontacją. Zamiast uścisku dłoni kończącego sprawę, rozprawa stała się wyraźnym odzwierciedleniem pęknięć we współczesnym polskim społeczeństwie, gdzie zaufanie do instytucji publicznych bywa przesłonięte politycznymi podejrzeniami i ideologicznymi sprzecznościami. Sprawa odzwierciedlająca podziały społeczne. Sprawa między Jerzym Owsiakiem, czołowym polskim symbolem humanitaryzmu, a Izabelą M., starszą obywatelką, odzwierciedla w pewnym stopniu napięcia w polskim społeczeństwie między poglądami politycznymi, wiarą i wartościami obywatelskimi. Kolejna rozprawa zaplanowana jest na 24 listopada, a opinia publiczna wciąż czeka, aby zobaczyć, czy obie strony znajdą wspólny język, czy też sprawa stanie się nowym symbolem pogłębiającej się polaryzacji. W międzyczasie w powietrzu wisi pytanie, czy życzliwość może istnieć w podzielonym społeczeństwie, w którym nawet przeprosiny stają się bronią?